What's my favorite movie?
Jaki jest mój ulubiony film?
This is actually an interesting question because I get it a lot and people expect me to answer, The Passion of the Christ or King of Kings or like one of the more Jesus-y movies.
To w sumie ciekawe pytanie, bo słyszę je dość często i ludzie zwykle oczekują, że powiem coś w stylu Pasja albo Król Królów lub jakiś bardziej Jezusowy film.
But honestly, if you were publicly executed, would you want to watch that at the end of a long day?
Ale szczerze mówiąc, gdyby cię publicznie stracono, to czy naprawdę miałbyś ochotę po całym dniu oglądać coś takiego?
Like, no, thank you. No, thank you.
No nie, dzięki, naprawdę nie.
I just want to watch something that goes down pretty easy.
Ja po prostu chcę coś, co lekko wchodzi. A jaki jest mój ulubiony film?
Honestly, favorite movie of all time. Like, I will always watch it if it's on TV.
Taki, który zawsze obejrzę, jak tylko leci w telewizji?
Dumb and Dumber.
Głupi i głupszy.
I mean, <laughs> it is a perfect movie.
To jest film idealny. Ma tyle tekstów, które do dziś można cytować.
So many quotable moments. Like to this day, if anyone ever mentions the country Austria, like someone's praying for their cousin in Austria or whatever, I will always think to myself, Austria?
Na przykład do tej pory, jeśli ktoś wspomni o Austrii, nie wiem, mówi, że modli się za kuzyna w Austrii czy coś, to ja od razu mam w głowie Austria. No siema.
Well then, a good day, mate.
Dobrego dnia, kolego.
<laughs> Let's put another shrimp on the barbie.
Chodź, wrzućmy kolejną krewetę na grilla.
<laughs> Because he thinks that she's talking about Australia.
Bo on myślał, że chodzi o Australię, a nie o Austrię i to jest właśnie takie komiczne.
It's just that, and that, that's why that's funny, and it just, oh man, it's so good.
No serio, ten film to złoto.
What about you?
A ty?
What's your favorite movie?
Jaki jest twój ulubiony film?
The Passion of the Christ.
Pasja.
Yeah, that makes sense.
No tak, to akurat ma sens.